Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie, jak Wy, co drugi piątek miesiąca. Dla tych, z którymi się spotykam regularnie, się przedstawię. Nazywam się Wojciech Herra. Znaczy dla tych się przypomnę, dla pozostałych się przedstawię. I na co dzień zajmuję się wieloma obszarami z wykorzystaniem swojego wykształcenia, czyli psychologii. Pewnie powinienem powiedzieć, że jestem psychologiem, ale jednocześnie, ponieważ pracuję nieterapeutycznie i nie jestem psychologiem, te, nie, nie jestem psychologiem też gabinetowym, to faktycznie zajmuję się wieloma obszarami na styku sportu i biznesu. W ten co drugi piątek miesiąca staram się trochę zabrać Was w taką podróż, która trochę jest podsumowaniem też mijających dni, moich głównych przemyśleń. A pewnie w naturalny sposób żyję tym, czym żyje duża część Polski. Oczywiście nie wiem, czy całej Polski, nie mam bladego pojęcia, mogę tylko wypowiadać się na bazie swojej bańki social mediowej, czyli osób, które mnie obserwują i ja je obserwuję w mediach społecznościowych i mogę sobie patrzeć, co publikujemy, o czym my mówimy, co nas ostatnio poruszyło. Ja o tym. Ja o filmie Dojrzewanie, o miniserialu na, na Netflixie. I chcę dzisiaj trochę porozmawiać o tym, co mnie w nim poruszyło, a właściwie trochę szerzej spojrzeć na ten kontekst. Mnie fascynuje naprawdę pewnego rodzaju taki element związany z zaskoczeniem, jeśli chodzi o osoby, które obejrzały ten film i tak bardzo mocno czują i piszą, że ten film został w nas, przeżywam go, nie wiem, co z tym zrobić. Oczywiście to jest bardzo dobra reakcja, tak? Znaczy ta reakcja zaskoczenia, ta reakcja pobudzenia pewnie świadczy o naszej dojrzałości emocjonalnej i o tym, że umiemy się faktycznie zatrzymać, przestraszyć w dobrym tego słowa znaczeniu tej, tej sytuacji i zacząć poszukiwać pytań, dlaczego tak się dzieje. I pomimo tego, że w dużej mierze film jest jednakże pewnego rodzaju wiwisekcją, jest historią tego, w jaki sposób, pewnie to mogę zaspoilerować, bo to wszyscy wiedzą, zostanie zabójcą wpływa na najbliższy system, czyli w jaki sposób zmienia i konsekwentnie wpływa na e, osobowość sprawcy.
e, jak e, lepiej lub gorzej sobie z tym radzi, jak zabija rodzinę, jak e, wpływa na wszystkie pozostałe rzeczy, to bym chciał zwrócić uwagę tak na pytanie, jak do tego doszło. I ja oczywiście totalnie rozumiem, że prowadzimy cały czas historię, kampanie antybullyingowe, e, czyli wszystkie kampanie Stop Hate, e, Zero Hejtu i w ogóle wszystkie inne rzeczy. A z drugiej strony mam takie przekonanie, że w momencie, w którym bullying rozpoczyna się na poziomie publicznym, to my trochę wyciągamy popcorn i mówimy, w sumie to jest całkiem fajne. Znaczy, w momencie, w którym pan Sikorski, przypomnę minister, zaczyna się w sposób na początek merytoryczny i później dostaje informacje, delikatnie mówiąc, bardzo bullyingowe od człowieka, który uważa się za biznesmena z Ameryki. A my zaczynamy się tym ekscytować i nie mamy właściwie w pewnym sensie jednoznacznego potępienia nie dla treści, tylko dla formy. To sobie zadaję pytanie, kurde, dlaczego my tak bardzo chcemy relatywizować bullying? Znaczy, że jeżeli uważamy, że on jest na tle i na wysokich szczeblach, w tym przypadku politycznych czy biznesowych, to mówimy, że jest okej, a jak dzieje się i dotyka dzieci, to jest nie okej. Ja was naprawdę zachęcam do takiej refleksji, która mnie już doprowadza do szału, znaczy moja, znaczy moja refleksja, którą ja przeszedłem, mnie już doprowadza do szału, a mianowicie do tego, żebyście przyjrzeli się, w jaki sposób ludzie piszą li-, o na LinkedInie. Czasem ludzie mówią, że LinkedIn Facebookeje. I ja się z tym zgadzam. E, mało tego, najczęstszy zarzut do tego, że LinkedIn Facebookeje jest ukierunkowany w kierunku, znaczy jest opisany w kierunku tego, że pojawiają się tam treści bardziej śmieszkowe i prywatne. Co jest bzdurą. Akurat bardzo mocno wierzę w to, że nie ma podziału na, na życie prywatne i biznesowe, że koncept work-life balansu ukierunkowanego na to, żeby postawić twardą granicę, gdzie się kończy praca, gdzie się zaczyna życie osobiste, jest po prostu nierealny i niemożliwy.
Jesteśmy ludźmi, a to oznacza, że jeżeli dzieje się coś ważnego w naszym życiu osobistym, to myślimy o tym w pracy. Jeżeli dzieje się coś ważnego w naszej pracy, to myślimy o tym po godzinach, w cudzysłowie. Więc w związku z czym te rzeczy będą się przenikały zawsze. I to dobrze. Chyba że chcemy wrócić do modeli fabrycznych, w których faktycznie mamy zakończyć myślenie o pracy i wykonywać swoją pracę kompletnie bez zaangażowania, czyli tylko zrobić od do i wyjść. Tylko przypomnę, że te same organizacje, które starają się wdrażać w ludziach myślenie work-life balance, to same organizacje, które budują zaangażowanie pracowników. Więc generalnie, jeżeli chcemy mieć zaangażowanych ludzi, to, to work-life balance nigdy nie będzie istniał. W formule odetnij się, przestań myśleć, tylko będzie współistniał i się nawzajem przepływał. To będzie taki kolorowy sweterek z różnymi ściekami i te różne nici będą faktycznie ze sobą współgrały. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli mówię, że LinkedIn Facebookeje, to ja nie mam na myśli tego, że tam się pojawiają treści osobiste. Ale tam się pojawia hejt. I to taki najbardziej perfidny, czyli pasywno-agresywny. Ja absolutnie mam takie poczucie, że to jest zresztą dla mnie, ja bardzo bym chciał nawet zaprosić jakąś agencję badawczą być może do tego, żebyśmy zrobili metaanalizę treści, że one są najlepszym przykładem tego, że jest kryzys finansowy, ekonomiczny, a na pewno jest duże napięcie, bo to duże napięcie wywołuje, że takie sytuacje, w których my się zaczynamy napierdalać. I to napierdalanie się polega <laughs> faktycznie na takim pasywno-agresywnym, że jakbyście zobaczyli, to my zaostrzamy linię podziału. Mam takie przekonanie, że od kilku dobrych miesięcy rozpoczął się absolutne, takie bardzo mocne mówienie o tej linii podziału, która była, czyli rekruter-pracownik. Mam przekonanie, że przekraczamy trochę granice, jeśli chodzi o jakość komunikacji w kategorii tego, jak bardzo oskarżamy pracowników za to, że się nie stawiają na rozmowy rekrutacyjne lub rezygnują z pracy po onboardingu lub tysiąc innych rzeczy. I wydajemy bardzo precyzyjne opinie, takie, które są no, mocno bullyingujące moim zdaniem. Tam nie ma refleksji pod tytułem, nie wiem, co, co spowodowało, dlaczego tak się stało, co możemy z tym zrobić. Jest opis zjawiska i generalnie jasne wskazanie winnych. Winną za to jest to, to, to i to i to. Mam takie przekonanie, że dyskusja o pokoleniach jest coraz mniej inkluzywna. E, że coraz bardziej rozmawiamy w kategorii i oczywiście to, co jest dla mnie największym symptomem kryzysu, to generalnie już się nie pierdzielimy w e, pisanie treści edukacyjnych, tylko pokazujemy wady innych organizacji.
Oczywiście możemy sobie powiedzieć, że nie podajemy nazw, że mówimy tylko robicie to źle w kategorii, że jeżeli jakieś zachowanie jest złe, to jest to. Ja jednakże jestem faktycznie <laughs> pewnie z tego, z tego świata, które wierzyło jeszcze w to, że chwal publicznie, krytykuj indywidualnie. I wbrew pozorom krytyka publiczna zachowań nie jest informacją zwrotną, chyba że jest faktycznie krytyką jakiegoś stanu. Oczywiście teraz można powiedzieć, że krytykuję pewien stan, tak, krytykuję go, a właściwie bardziej nawet nie chcę tego krytykować, staram się go nazwać. A dopiero później zadać, <laughs> zadać jakby pytanie faktycznie to, co jest najważniejsze, czyli co możemy z tym zrobić. Mało tego, w, tak jak powiedziałem, w mijającym tygodniu miałem niezwykłą przyjemność prowadzić wystąpienie na spotkaniu dla dyrektorów szkół. Dość dużo czasu zajęło mi przygotowanie się do tego wystąpienia, po to, żeby faktycznie pokazać zmiany dotyczące mm, triady, czyli rodzic, uczeń, szkoła, co się dzieje i tak dalej. I faktycznie zacząłem szukać danych dotyczących jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie poczucia niepewności. Poczucie niepewności, czy też poczucie lęku o to, że jestem not enough, jest jednym z najważniejszych elementów, które faktycznie nas rozwala i wywala poza poczucie bezpieczeństwa. Wszyscy psychologowie pewnie, dobra, może nie wszyscy psychologowie, duża część psychologów, szczególnie tych e, pracujących w modelach e, emocjonalnych, pewnie umie powiedzieć, że fundamentem każdej dobrej relacji jest bezpieczeństwo, bo poczucie bezpieczeństwa jest tym elementem, które wspiera oczywiście zaufanie, bliskość, e, komunikację i wszystkie inne rzeczy. Rozerwanie poczucia bezpieczeństwa prowadzi do no, bardzo trudnych rzeczy, w zależności od tego też jaki mamy typ. Jeżeli jesteśmy bardziej, nie wiem, chociażby unikowi, to będziemy sobie od, oddalali się i bardziej chwałali w sobie. W sytuacjach lękowych będziemy szli w kierunku większej kontroli i wiele innych rzeczy. I dlaczego teraz o tym mówię? Bo jak robiłem tę analizę, to dokładnie do mnie dotarła jedna bardzo smutna rzecz, a mianowicie, że jak rozmawiałem sobie, zacznę od tego, że jak rozmawiałem sobie z tymi nauczycielami, ja pewnie powiedzą wszyscy nauczyciele e, i dyrektorzy, że mają absolutnie głębokie poczucie, Że dzisiaj rodzice bardzo mocno, przepraszam bardzo za wyrażenie, drapią się na, za, po, po nie swoich jajkach, a mianowicie upatrują wielkiej mocy sprawczej w systemie, starają się krytykować konsekwentnie system edukacji, szkoły i tak dalej. Ja nie mówię, że on jest dobry, żeby też była jasność. A jednocześnie bardzo mocno oddalają się od tego, na co mają wpływ, a mianowicie od siebie. Dlaczego o tym mówię? Bo pewnie w psychologii mówimy o jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie szczególnie w mod- w, u osób o dużych zasobach intelektualnych albo o większych zasobach intelektualnych jest taka zasada, że oni często radzą sobie z lękiem podczas, poprzez kontrolę. Kontrola jest często oparta o samorozwoju, na wiedzy, na zbieraniu danych, ale też kontroli sytuacji. Znaczy tam, gdzie pojawia się lęk, pojawia się więcej kontroli. Problem polega na tym, że kontrola w sytuacji, w której kontrolujesz coś niekontrolowane, prowadzi naj, najprawdopodobniej do oceny. Ocena prowadzi, prowadzi do krytyki. Bo gdy ta kontrola prowadziła do oceny pozytywnej, to by nas stabilizowała i by się pojawiał mniejszy lęk. A jednocześnie to wywołuje jeszcze więcej napięcia, ponieważ wywołuje jeszcze więcej napięcia, jesteśmy. I teraz do brzegu, przepraszam bardzo, ale właśnie trochę odpłynąłem. E, jesteśmy pierwszym pokoleniem, potem chciałem mówić, w którym do mnie bardzo mocno dotarło, że jesteśmy not enough na poziomie rodzicielstwa. Jesteśmy pierwszym pokoleniem, które naprawdę jako rodzice zadają sobie pytanie, czy jestem wystarczająco dobrym rodzicem. Mało tego, świat nam zadaje to pytanie codziennie. Myślę sobie o moich rodzicach. Moi rodzice mieli, byli w bardzo cudownej sytuacji. Oni byli, w, byli z takiego pokolenia, że podział u nich na kategorię rodziców był bardzo prosty. Byłeś rodzicem dobrym lub patologicznym. Znaczy, ta skala bycia okej rodzicem była bardzo szeroka. Znaczy, jeżeli nie piłeś regularnie i nie napieprzałeś swojego dziecka, przypomnę, przemoc też była bardzo mocno przesunięta, gdzie się granice, gdzie się zaczyna przemoc i tak dalej, to generalnie byli dobrymi rodzicami. Co wbrew pozorom było dobre. I teraz nie chodzi mi o to, żebyśmy przywoływali, że wszystko, co robimy dzieciom, jest dobre, bo chociażby przemoc jest bardzo zła zawsze. Natomiast dzisiaj doszliśmy do takiego momentu, w którym każdego jednego dnia, jak zaczynasz się rozwijać na przykład w kierunku rodzicielstwa, zaczynasz sobie czytać jedną książkę, drugą książkę o rodzicielstwie bliskości, o rodzicielstwie uczestniczącym, o rodzicielstwie takim, śmakim, to z każdym kolejnym elementem zadajesz sobie pytanie, czy jestem wystarczająco dobry. Po drugie, świat ci mówi, że twoja, twój wpływ na przyszłość dziecka jest znacznie większy niż jest w rzeczywistości. W związku z czym zaczynasz brać na siebie odpowiedzialność za działania. Następnie starasz się jeszcze dodatkowo, e, nakładając swoją własną presję, uczyć dziecko poprzez to, co mu powiesz, czyli powiesz mu: nie bądź bullyingujący i nie bądź oceniający, a następnie siadasz i zamiast osobiście z kimś porozmawiać, z kimś masz jakiś osobisty problem, bo to rozumiem, to rozpoczynasz narrację w mediach społecznościowych, czasami bardzo radykalną, czasami bardzo ukrytą, pasywno-agresywną. A na koniec dnia oglądasz taki film, jak adolescencji jesteś wbity, czy też jak dojrzewanie jesteś wbity w fotel i mówisz, jak do tego doszło, bo twój lęk jest lękiem absolutnie indywidualnym i osobistym, który brzmi: Boże, a co będzie, jak to dotknie mojego dziecka? Bo ja myślę sobie, że większość osób wbitych w fotel, przepraszam bardzo, być może oceniam, po tym filmie to nie ma takiej refleksji pod tytułem: o kurde, musimy zmienić system. Musimy wrócić do społeczeństw opartych o bliskość. Musimy być bardziej, e, żyć w większych komunach, być bardziej wioskowi, e, dbać o to, żeby zapewniać wszystkim bezpieczeństwo. Musimy zredukować poziom rywalizacji. E, nie. Ja, to myślę, że refleksja jest bardzo prosta. Co mogę jeszcze bardziej zrobić, żeby to moje dziecko nie było w tym miejscu? To ci mogę powiedzieć, co możesz zrobić. Nic. Odpuść sobie. Ale jednocześnie podejmuj <laughs> świadome wybiory długoterminowo. Znaczy to, że dzisiaj porozmawiasz z dzieckiem, z dzieckiem o tym, jakie są emotikony w internecie, co mnie bawi ta rozmowa trochę, e, nie spowoduje, że ono się poczuje bardziej komfortowo. Ale może zacznij pokazywać mu, że nie trzeba hejtować, nie trzeba się napieprzać. Może faktycznie trzeba <laughs> zejść trochę z tej bańki rozwoju osobistego i mówić sobie więcej, mocniej, not enough. E? Bo chyba większość zmian jest opartych jednakże w naszej, w naszej strukturze. I może faktycznie z większą otwartością, na przykład teraz znowu wrócę do szkoły i do triady, bo o tym sobie pomyślałem, idąc na kolejny raz spotkanie rodzicielskie, usiądziesz i powiesz: hej, rozpiszmy tą triadę i, i ustalmy ramy i granice. E, napiszmy sobie, jakie szkoła ma oczekiwania względem rodziców i co my możemy robić, żeby szkole było łatwiej.
Napiszmy, co szkoła oczekuje od nas w relacji z uczniem, żeby było nam wszystkim łatwiej. I oczywiście możemy też powiedzieć, jakie mamy oczekiwania od szkoły, żeby było nas łatwiej, to jest też okej. I żeby szkoła powiedziała uczniowi, jakie ma od niego oczekiwania, żeby było łatwiej. A następnie jak się wszyscy pod tym podpiszemy, to zaczniemy się wspierać. Bez przerzucania odpowiedzialności na innych, bez mówienia, że za moich czasów to było to i to, bo to jest w ogóle już taka, taki bełkot, który jest straszny, bo przypomnę, za moich czasów czasy były inne. I jesteśmy w tym świecie, też powiedziałem, moi rodzice mieli łatwiej. Tak jesteśmy w świecie, który, który sami sobie zbudowaliśmy trochę. Uwierzyliśmy, e, a dzisiaj jesteśmy przerażeni. Bo okazało się, że jak sobie budowaliśmy się kult jednostki, to nagle wierzymy też, że pewne sprawstwa, które są niekorzystne, mogą się przytrafić jednostce. Pomimo tego, że możesz być dobrym rodzicem. Ja nie oceniam rodziców, którzy są w tego filmie, bo absolutnie uważam, że są w ich perspektywie najlepszymi rodzicami, jak, jakimi umieli być. Czasu nie czosną. Życzę Wam absolutnie miłego dnia, e, dobrego piątku, fantastycznego weekendu. Bądźcie dla siebie życzliwi. Od tego się zaczyna. Teraz muszę się zatrzymać na chwilę i dopiero później się wyłączyć, żeby nie było problemu.